Odpowiedzialność pochodzi od słowa odpowiedź. Odpowiedź na słowo, odpowiedź na zadanie. Odpowiadam na to, co mi zostało zlecone. I bardzo dobrym przykładem tej odpowiedzi jest właśnie Maryja z dzisiejszej Ewangelii. Ona przede wszystkim najpierw odpowiedziała na Słowo Boże, na słowo anioła. Odpowiedziała tą swoją zgodą, niech mi się stanie, tym swoim fiat i w konsekwencji wzięła odpowiedzialność za dzieło, które zostało jej przez Boga zlecone.
Tutaj znalazłem trochę więcej spokoju, trochę więcej radości i trochę dystansu złapałem, przez co mam nadzieję, że teraz będzie mi łatwiej dalej iść.
Zawsze to było moje marzenie być animatorką muzyczną, tak? Zawsze podobało mi się to, jak schola pięknie śpiewa i chciałam się nauczyć przede wszystkim grać na gitarze.
Już po drugim stopniu myślałem nad moją przyszłością w ruchu Światło Życie. Postanowiłem, że będę muzyczny, ponieważ znam się troszeczkę na muzyce, lubię to robić, kocham muzykę.
Myślę, że największym zawsze przeżyciem jest Eucharystia, bo to jest jakieś takie najgłębsze dotknienie tej miłości Boga. Chociaż bardzo mi się podobała też szkoła biblijna, bo <laughs> nie ukrywam, że się też tym trochę interesuję.
Można się nauczyć wielu praktycznych rzeczy, jak świadomie przeżywać liturgię, jak prowadzić pogodne i poważne wieczory, jak zachęcić też uczestników do takiego dobrego przeżywania rekolekcji. To po pierwsze, a po drugie można się też dużo dowiedzieć o sobie jako o animatorze.
Wszystko było takie wspaniałe, takie wyjątkowe, ponieważ dotarło do mnie, jaki śpiew jest potrzebny w liturgii.
Myślę, że ciężko by mi było wyciągnąć jakiś taki jeden moment czy jeden punkt, ponieważ dla mnie KODA to jest jedna pewna całość.
No na pewno nauczyłam się bardzo wielu takich praktycznych wskazówek w byciu animatorem, ale też przede wszystkim no, były to dla mnie rekolekcje, tak? Osobiste spotkanie z Panem Bogiem i przeżycie tego czasu.
Jeżeli chodzi o jakieś takie najważniejsze przeżycia na tym KODA, no to na pewno przeżyłem taką poważną rozmowę z księdzem, to się nazywało skrutinium. No i faktycznie mogłem tak po męsku porozmawiać. Ja też potrzebuję, mimo tego, że jakiś tam wiek już mam, ale też potrzebuję takiej męskiej rozmowy, takiej męskiej opieki, czasami takiego męskiego zdania, jak to swoje życie pokierować.
Dla mnie w posłudze animatora najważniejsza jest gotowość do poświęceń. Animator moim zdaniem musi być człowiekiem, który jest gotowy dynamicznie zareagować na zmieniającą się sytuację. Musi być elastyczny, musi być taki, powiedziałbym, jak taki dobry strateg wojenny. Oprócz tego uważam, że animator powinien posiadać też bazę, pewną zbiór informacji, wiadomości, którymi potrafi się dzielić. No w ogóle już nie będę wspominał o wierze, którą <laughs> animator powinien mieć z definicji.
Chciałbym być pewny siebie, oczywiście być nastawiony do uczestników w sposób pozytywny, czyli inspirować ich moim działaniem. Na pewno będę do tego dążył, aby wszyscy pokochali śpiew na liturgii i muzykę.
Jeżeli ktoś chce czerpać taką pełną radość z życia, chce troszeczkę inaczej i po Bożemu przeżyć, to to jest to miejsce, to jest miejsce, w którym się można odnaleźć i znaleźć takiego prawdziwego siebie.
Nie tylko to jest formacja taka duchowa, ale też jeśli chodzi o wiedzę, też można dużo, dużo nowych rzeczy się dowiedzieć.
Jak najbardziej polecam kamuzo, jest to świetny spędzony czas, piękne 10 dni, naprawdę dowiedziałem się tu bardzo wiele.
Na pierwsze swoje rekolekcje, które właśnie jadę w tym roku w sierpniu, pojadę zdecydowanie z radością i z myślą, że jestem do tego dobrze przygotowany.
Pragnę służyć z radością.